Witam, z tej strony Krzysiek, firma Remont4you. Dzisiaj nietypowo szpiegowskie ujęcia z jednej z naszych prac wykonanych w tym roku. Na przełomie to było wykonane bodajże kwietnia i czerwca. Dwa ponad miesiące nam zajęła praca tutaj. W sumie to po prostu typowe mieszkanie, w zasadzie to jest pół domu, pół bliźniaka. Dom jest z lat 50., także było sporo roboty. Nie ma tu żadnych, że tak się wyrażę, fajerwerków, tak? Tylko po prostu chciałem sfilmować, pokazać naszą pracę, jak to wygląda i pokrótce opisać, co tutaj było zrobione. Tak wygląda to teraz. Tutaj gdzieś powinny Wam się przewijać zdjęcia, jak to było wyglądało wcześniej. Nie robiłem zdjęć stricto przed samym wejściem naszym, tylko to już bodajże są zdjęcia takie, coś tam jest już wyburzone, coś tam jest zrobione. Także niestety takich zdjęć nie mam, tym bardziej filmiku, bo wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę się w to bawił. I pokrótce, tak, co to było zrobione. Dom z lat 50., że tak powiem, no w stanie jak to z lat 50. Po prostu tak, do wymiany instalacja elektryczna, robiliśmy tutaj całą elektrykę kompleksowo, przewody aluminiowe, wszystko powymieniane, wszystko zrobione, że tak się wyrażę, zgodnie ze sztuką. Tak to wygląda. <clears throat> U góry jest zabezpieczenie przelicznikowe, tutaj mamy licznik, mamy dwie różnicówki, siła na garaż, siła, indukcja i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj ładnie opisane. Jest jeszcze pięterko, ale tam nie będę wchodził, tam też żeśmy docieplali poddasze, malowaliśmy i tak dalej, ale już nie chcę, że tak powiem, tutaj filmować aż takich szczegółów, jak to tam wszystko wygląda. Myślę, że skupimy się tutaj na dole. Tak jak mówiłem, wymieniona instalacja elektryczna, wymieniona instalacja hydrauliczna, łącznie tak, i wodna, kanalizacyjna, centralne ogrzewanie. Centralne ogrzewanie jest zrobione tak, że tutaj mamy na dole trzy grzejniki, mamy w okolicy kuchnia, przedpokój, hol i łazienka, mamy podłogówkę, kocioł gazowy. Tutaj akurat klient sobie zażyczył, sam kupował firmy Termet. Mamy tutaj podłogóweczkę, trochę bałagan, rozdzielacz na cztery sekcje podłogówki. Dodatkowo jeszcze chyba 4 czy 5 grzejników na górze. U góry są trzy pokoje. I to tyle. Wymienione wszystko od nowa. Wszystko zrobione w systemie Twitop, czyli PEX zaciskany. Tu mamy łazieneczkę. Ogólnie dół ma około 60 metrów. Łazienka zrobiona przez czwartego z naszej brygady, Adama. Nie było go tam na filmiku, bo on nie pracuje z nami w Łodzi, akurat jest na innej robocie.
Też uważam, że prosta. Prosta i bardzo jednocześnie ciekawa. Połączenie bardzo modne, czyli jakiś tam beton, drewno. Tu mamy odpływ liniowy, który to jest ten sam odpływ, co montowałem w Łodzi, tylko on jest zamontowany w ten sposób. Niestety tam się nie udało tak zrobić. Tutaj jest obniżony troszkę niżej. Jest po prostu wycięcie, woda sobie spływa, nie ma tutaj żadnych problemów. Też tak można to zrobić. Jak będzie kiedyś okazja, to pokażę, jak takie rzeczy się robi. No i to tyle, raczej mówię, wszystko zrobione na prosto, bez fajerwerków. Pokrótce chciałem tutaj tylko przejść, pokazać, jakie rzeczy my robimy. Fototapeta, w każdym pokoju praktycznie jest tapeta, tu mamy salon, jakaś tam zabudowa na LEDy. Tutaj <clears throat> podjęliśmy decyzję, że tynki okazały się w bardzo, że tak powiem, no złym stanie. Praktycznie palcami można było je skruszyć. I mieliśmy dwa wyjścia. Albo decydował się klient na tynkowanie, albo na okładzinę ścienną z płyt GK. Czyli po prostu nie chcieliśmy żadnych tutaj rzeźbić, jak żadnych MP-ków naciągać, siatek wklejać i tak dalej, i tak dalej, cudować. Po prostu albo dobrze, albo bardzo dobrze. No tutaj wszystko jest zrobiona okładzina ścienna na systemie Atlas M System. Praktycznie no minimum się odsunęliśmy tyle, ile potrzebowaliśmy i tak to wyszło. Mówię, raczej bez fajerwerków, normalny, proste mieszkanko, ładne, schludne, co najważniejsze wyremontowane od podstaw, czyli zerwane podłogi, skute tynki tam, gdzie po prostu nie było miejsca, wymieniona instalacja hydrauliczna, wymieniona instalacja elektryczna. Podejrzewam, że to mieszkanie posłuży klientom następnych parę dziesiąt ładnych lat. Także tylko po prostu odmalować i tak dalej. No mówię, robiliśmy to w czerwcu chyba żeśmy to oddali, to mieszkanie. Dzisiaj byłem tutaj pomontować jakieś resztki gniazdek, oświetleń i tak dalej, dlatego jest okazja, żeby nakręcić jakiś krótki filmik. No, także to by było chyba na tyle. Komentujcie, czy Wam się podoba, czy się nie podoba. Aha, na stronce na Facebooku remont4you.pl, jeżeli sobie wejdziecie, będzie pełna galeria zdjęć jeszcze z tego domku i dodatkowo będą jeszcze zdjęcia, które pokazują, jak to było, jak to wyglądało wcześniej, tak? Także dla porównania, także wbijajcie na Facebooka, zobaczcie sobie na stronce, jak to wyglądało. Tu jest beton, ala taki efekt betonu, jakiś tam Jäger z Castoramy czy z Leroy, taki no prosty, prosty beton, zaimpregnowane wszystko tam tym ichniejszym woskiem, żeby prawda, nie łatwe do zmycia było i tak dalej.
I to tyle. No mam nadzieję, że się podoba. Kuchnia bardzo fajna, bardzo według mnie też ciekawy tutaj motyw z tym blatem między szafkami, nie ma płytek. Tutaj będzie jeszcze jakieś szkło hartowane i szkło nad indukcją. Także tyle. No, jeżeli się podoba, udostępnijcie, puśćcie gdzieś tam to weter, jeżeli oczywiście możecie. Jeżeli nie, no to po prostu obejrzyjcie. Jeżeli się nie podoba, no to też dajcie jakąś tam łapkę w dół i tak dalej. Mówię, mieszkanie bez fajerwerków. Raczej tutaj chciałem pokazać po prostu, że takich robót też się podejmujemy, bo tutaj <laughs> rozmawiałem sobie z klientem i on miał w ogóle problem, żeby znaleźć ekipę, która zrobi mu taki remont, tak? Bo najlepiej, wiadomo, że najlepiej jest wejść sobie w deweloperkę, tak? Proste ściany, wytynkowane na świeżo, położyć gładzie, położyć płytki na wylewkach w miarę w poziomie, tak? Wyjść, wziąć kasę i jest super, no ale niestety czasami nie ma tak lekko, trzeba się natrudzić, naprawdę pracy było bardzo dużo ale myślę, że efekt jest zadowalający. Klientom się podoba, zadowoleni, także jeżeli klientom się podoba, nam też, my też jesteśmy zadowoleni. I to tyle. Zaczynam w salonie, kończę w salonie. No, pozdrawiam, trzymajcie się i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć.